Szczury, kaczki, nietoperze, a szczupak jak nie brał, tak nie bierze. Co do
Czesław z Warszawy, wyprawa na szczupaki do Szwecji, to nie ty. Kuba z Jarocimia, szczupaki, Szwecja znowu, tu kolejny Kuba, Czechy, Karpie. Gdzieś ty jest? Marcin, kołowrotek i szczupak. Marcin?
A może i Marcin?
Kołowrotek, kołowrotek dla Marcina. Gdzie ja to mam? Proszę, kołowrotek z Black Q4 od sklepu wędkarskiego. I szczupak miał być, tak?
Piękniuś.
Metrówa może być?
Może być.
Będzie?
Bardzo ładny. Szczupak szczupakiem, ale od świętego Mikołaja. A wolałbym takiego sam w Szwecji złowić.
A była wyprawa na liście do świętego Mikołaja?
A nie było.
No właśnie, ale zawsze masz szansę jeszcze zrobić zakupy w sklepie wędkarskim i wygrać wycieczkę.
A i tak miałem w planach zrobić zakupy w sklepie, także spróbuję swojego szczęścia i a nuż wygram.
No i ja myślę.
Halo, Śnieżynka Świętego Mikołaja? Rychu? Rychu z Radomia? Już jedziemy!
O kurde, Rychu z Radomia. Sanie na przeglądzie. Kurczę, wiem. Marcin, ty chciałeś wyprawę wędkarską, tak?
No chciałem.
To musisz mi użyczyć swojej łodzi.
Nie ma problemu.
No to jedziemy.
Mikołaju, i co z tą wyprawą?
Wyprawa będzie na święta.
Reniferów nie ma, ale i tak jest zajebiście.
Merry Christmas!